Witam Was ponownie. Dzięki, że macie czas i ochotę ze mną spotykać się w ramach Akademii DARCO. O czym dziś będzie mowa? Często przypominam Wam o obsłudze technicznej Waszego domu, o trosce o komin, piec czy kominek. Nie przypadkiem o tym mówię, bo jeżdżąc na swoje montaże, to i owo widziałem. Czasem nie mogłem zrozumieć, jak można być tak beztroskim i na przykład przy pomocy węża ogrodowego podłączyć piecyk gazowy w swojej łazience i dziwić się, dlaczego zwracam na to uwagę. O takim rozwiązaniu chyba niedużo ekspertów słyszało. W trakcie tamtej wizyty i rozmowy oczy miałem chyba jak spodki od zestawu kawowego i ciśnienie 200. Było, minęło. Facet jakoś przyjął moje argumenty i wreszcie ten zielony wąż ogrodowy z jego łazienki zniknął. Na szczęście dla gospodarza, jego sąsiadów w bloku też. Dzisiaj będzie trochę inna historia, według mnie ciekawa i warta przemyślenia.
Z życia wzięte kominowe historie Pana Jana. Ciekawe, trudne i często śmieszne przypadki zawodowego instalatora. Jeśli chcesz być na bieżąco, zachęcamy do subskrypcji kanału, a po wysłuchaniu odcinka czekamy na Twój komentarz lub pytania.
Potyczki z ubezpieczycielem, czyli historia pewnego zapłonu sadzy w kominie. To się czasem zdarza. Robisz wszystko jak należy, pilnujesz komina, masz wszystkie rachunki od kominiarza potwierdzające te przeglądy i co najważniejsze, zrobione, wykonane solidnie. Jak to się stało, nikt nie wie. Mimo staranności z twojej strony jednak sadze w kominie się zapaliły. Na szczęście w dobrej godzinie, kiedy nikt w domu jeszcze nie położył się spać, sytuacja została w porę dostrzeżona, straż pojawiła się o czasie. Co prawda bałaganu było co niemiara, ale dom cały. Więź dachowa w pobliżu komina nie złapała temperatury, nic poza kominem nie zostało uszkodzone. Strażacy delikatnie działali, nie zalali wodą całego domu, odjechali, pocieszali się, że masz ubezpieczenie, więc wystarczy zgłosić zdarzenie gdzie trzeba i wszystko musi się przecież dobrze skończyć. Ale nie jest to regułą. Właściciel domu już następnego dnia skontaktował się po takiej sytuacji z agentem ubezpieczeniowym. Ten nadał bieg sprawie. Prosił, żeby póki ich rzeczoznawca nie pojawił się na miejscu, wstrzymać się ze wszelkimi pracami przy kominie. Pan z oddziału rejonowego był w przeciągu tygodnia. Sprawdził wszystkie kwity od kominiarza, porobił zdjęcia całego budynku, szkód, potem zlustrował komin i opisał wszystko. Właściciele domu spokojnie czekali na załatwienie swojej sprawy, czyli wycenę szkody i wypłatę odszkodowania za spowodowane straty.
A były wcale nie małe. Cały komin na swojej długości na skutek temperatury płonącej sadzy ponad 1000 stopni spękał do imentu. Przy przejściu przez stropy sufity pomieszczeń także były popękane. Na szczęście komin ponad pokryciem dachowym nie spękał, podobnie jak i kapa ocalała. Przedłużenie komina, czyli element chromoniklowy, strażacy od razu zrzucili z dachu, nadawał się tylko na złom. Żeby zbytnio nie przynudzać wam, powiem, że ubezpieczyciel wycenił te wszystkie straty na zawrotną kwotę 1200 zł płatną od ręki po podpisaniu pisma i odesłaniu ją pocztą zwrotną do siedziby ubezpieczyciela. Ci ludzie, którzy przyjechali do mnie wtedy wieczorem z tą propozycją od ubezpieczyciela, wstrzymali się z podpisem i zgodą na wypłatę. Chcieli, żebym przyjechał do nich, oszacował koszty renowacji ich komina. Pojechałem tam, ale razem z kominiarzem, który robił im okresowe przeglądy kominów. Pan Bogdan oglądnął wszystko i stwierdził, że w obecnym stanie komin nie nadaje się zupełnie do użytku i wymaga albo całkowitej rozbiórki i postawienia na nowo, albo renowacji poprzez zainstalowanie do niego wkładu chromoniklowego z blachy żaroodpornej. Gospodarze zapłacili mistrzowi kominiarskiemu za opinię. Ja po powrocie do domu sporządziłem wycenę wkładu owalnego. Owal to taka spłaszczona rura. Robi się te wkłady kominowe na zamówienie, dobierając jego rozmiary tak, żeby wykorzystać istniejący przewód maksymalnie. Za duży nie zmieści się. Zbyt luźny sprawia, że piec dusi się i nie pracuje prawidłowo. Pamiętam, że moja wycena obejmowała tylko owal z blachy chromoniklowej żaroodpornej 1,48-28 grubości 1 mm wraz z montażem, bez daszka. Pominąłem spękane ściany kominowe pierwszego i drugiego piętra i konieczność ponownego otynkowania komina na nieużytkowanym strychu. Ja tego zresztą nie robię. W każdym razie licząc i tak i siak, końcowa kwota wychodziła ponad 6000 zł. Taką wycenę zredagowałem tym ludziom na piśmie, opieczętowałem firmową pieczątką i oddałem zainteresowanym. Zwróciłem im uwagę, że skoro negują wycenę ubezpieczyciela, to w żadnym razie nie mogą przyjąć wypłaty za szkodę, czy to w formie przekazu przyniesionego przez listonosza, bo też tak robią, czy wpłaty na konto. Sprawa nabierała rumieńców. Listonosz miał dla nich przekaz. Nie odebrali. To 1200 zł. Na telefon z rejonu, podanie numeru konta, na który zostaną przelane pieniądze od ręki, odpowiedzieli, że nie godzą się na proponowaną likwidację szkody i sumę odszkodowania. Po jakimś czasie otrzymali pismo, że wycena prac firmy Jaza jest nie do zaakceptowania, że ze względu na zbyt wysokie koszty samego wkładu. Ale ugodowo proponują nie 1200 zł, ale w drodze wyjątku 2500, bo znaleźli firmę, której wkład spełnia wszystkie normy, a jest dużo tańszy od tego, który Jaza ujęła w wycenie. Wtedy poprosiłem o pomoc za zgodą pana Józefa Darłaka, prezesa DARCO, technologa pana Piotra.
Pan Piotr bardzo sumiennie podszedł do sprawy. Przeanalizował ofertę głównych producentów w Polsce i ta ubezpieczyciela była zupełnie wzięta z sufitu. Za zgodą pana prezesa pan Piotr na firmowym druku DARCO zredagował pismo. Jeśli proponowana wycena likwidacji szkody związanej z zapłonem sady tam i tam zawiera koszt wkładu owalnego wykonanego z materiału CH żaro 1,4828 grubości 1 mm jest prawdziwa, to firma DARCO jest zainteresowana nawiązaniem kontaktu ze znaną Wam firmą w celu współpracy handlowej. W następnym tygodniu gospodarz otrzymał wypłatę zgodną z realnym kosztem renowacji komina. Co prawda skreślono wycenę prac malarskich, szpachlowanie ścian, zamiast proponowanych 1200 zł otrzymali ponad 6000 zł. Miałem tam lada chwila montować ten wkład, taka była umowa. Sprawa już chyba została zarzucona. Z tego co wiem, po całej tej potyczce o należne odszkodowanie, nie 1200 tylko inne, właściciele domu wzięli pieniądze i pojechali na wakacje do słonecznej Chorwacji. A komin? Kominiarz Bogdan mówił mi, że nic przy przewodzie dymnym nie zrobili do tej pory. Grzeją od tamtego czasu dom gazem i tyle. Jak tylko będzie to możliwe, chciałbym pojechać na Chorwację i popływać w ciepłym morzu razem z moją ślubną. Trzeba mieć marzenia. I to byłoby na tyle w tym podcaście. Dziękuję za uwagę i zapraszam ponownie.
Jeśli Ci się podobało, zasubskrybuj kanał i kliknij łapkę w górę. Zapraszamy serdecznie na kolejne odcinki. Czekamy na Twoje sugestie i opinie. Do usłyszenia!